Co tam ciekawego w Tesco? No, rzuciło mi się w oczy tutaj półka clearance. Zobaczmy, te Niquitiny, fajna przecena z dwunastu funtów na trzy z groszem. Data się zgadza, myślę, że ok. Zobaczmy, jak się sprzedają. Cena zakupu trzy dwadzieścia dwa, trzy dwadzieścia osiem, cena sprzedaży dwanaście czternaście, co daje nam trzy funty zysku na sztuce, super, bierzemy. Kolejna rzecz, tutaj te plastry Veet. One sprzedają się dobrze, sprzedawałem je wcześniej, zobaczmy, jak ta wersja. sto sprzedaży w miesiącu ponad, cena zakupu funt osiemdziesiąt osiem, cena sprzedaży dziewięć siedemdziesiąt, co daje pięć funtów zysku na sztuce, świetnie. Jest kilku sprzedawców F B A, także nie ma się o co martwić. No i tu kolejna rzecz, tutaj e, przedtreningówka Grenade, to się dosprzedaje bardzo dobrze, wszystkie produkty praktycznie tego osiemnaście siedemdziesiąt pięć na cztery siedemdziesiąt, super. Y, Co w tym momencie sprzedaje się to po piętnaście funtów, ale cena podskoczyła, sprzedałem je po szesnaście, co dawało cztery osiemdziesiąt zysku na sztuce, dwadzieścia kilka sztuk zabezpieczone, dziewięćdziesiąt funtów z tego jednego produktu, super. O dziwo znalazłem parę zestawów Pokémon, tu były Stellar Crowny, plus jeszcze chyba Paradox Rifty i kilka tych boksów, ale zostawiłem, nie potrzebowałem. No i tak, za zakupy powinienem zapłacić e, sześćset funtów, zapłaciłem sto trzy, czterysta osiemdziesiąt funtów oszczędności, no i tutaj jest miejsce na profit. Zapłaciłem jeszcze gift cardą, tutaj jak widzicie pięć dwadzieścia jeszcze mi cofnęło z gift cardy, gift card wygląda tak, skanuje się to na kasie obsługowej. Dzięki za oglądanie, pozdro.